Natalia, jakie masz plany na weekend?
Chyba tylko relaks. Chcę spać, bo w pracy masakra. Ty?
Też mam dosyć. Myślę o wycieczce rowerowej, jeśli nie będzie padać.
Znowu siedzisz na prognozie pogody?
Jasne, sprawdzam na trzech stronach. Każda pokazuje coś innego.
Ostatnio wszędzie słońce, nawet na noc. Dziwne trochę.
Może lato wraca. Słońca nigdy za dużo.
No, tylko nie trzeba przesadzać. Widziałam w necie, że w USA jakiś rekordowy skwar.
Tak, a dzisiaj u nas ma być najjaśniejszy dzień roku. Ciekawe, skąd taka moda na clickbaity.
Świetnie. Opalanie, lody i Netflix.
A wiesz, że wczoraj na TikToku krążyły jakieś dziwne filmy ze słońcem?
Jakie?
Ktoś filmował, że ludzie nie wychodzą z domów. Wszystkie ulice puste, a słońce mega jasne, aż ekran biały.
Pewnie fałszywka, jak te spiski UFO.
Faktycznie, ale klimat dziwny.
Może po prostu ludzie się boją upałów.
Ty się boisz słońca?
Nie, ale wczoraj pies sąsiadów odmówił wyjścia na spacer, wył całą noc.
Ciekawe. Moja kotka była dziś nerwowa, czaiła się pod łóżkiem.
Zwierzaki wyczuwają coś wcześniej niż ludzie.
Albo my jesteśmy myślami w innym świecie, a one w rzeczywistości.
Tak, filozofia.
Dobra, na razie idę do sklepu po wodę. Upalne dni to klucz do przetrwania.
Okej, daj znać, jak coś dziwnego zauważysz.
Natalia, wracasz dziś na osiedle, czy jeszcze siedzisz u rodziców?
Wróciłam rano, ale miałam wrażenie, że coś jest nie tak.
Coś się stało?
Nie wiem, ludzie dziwnie się zachowywali. Pusto na autobusie, nawet w sklepie cicho.
Może ludzie pojechali na weekend.
W sobotę o 11 zawsze są tłumy.
Cicho jest? Sprawdzam i u mnie też jakoś tak głucho na ulicy.
Pogoda niby spoko, ale jakoś dziwnie jasne to słońce. Parzy przez szybę jak lampa operacyjna.
Faktycznie dziś mocne, a u mnie samochód gorący w środku, jakby się opalał od rana.
Pies sąsiadów nie chce wyjść na spacer, a dwóch ludzi w masce na twarz wyskoczyło z apteki.
To przez tę nową alert pogodowy? Smartfon sam mi wyświetlił ostrzeżenie. Nie wychodzić na ekspozycję słoneczną.
Myślałam, że to fake, ale media społecznościowe wszędzie to powtarzają.
Włączam radio. Nie wychodź z domu w dzień. Światło jest zagrożeniem. Zamknij okna. Zakryj je ręcznikiem lub kocem.
Zwykły upał czy coś poważniejszego?
Wszyscy mają panikować przez słońce?
A jeśli nie tylko przez promieniowanie UV?
W USA i Kanadzie występuje słoneczna epidemia. Potwierdzone zgony, całe rodziny zniknęły.
Może mieli słabe serca, bo panika?
Czemu nagle radio i social media są zgodne?
Strasznie dużo fake newsów w necie. Zdjęcia rozpuszczonych ludzi, fragmenty filmików, jakby ktoś tracił kształt na oczach.
Na TikToku trend "Czaka słońce jest wrogiem". Dzieci wkładają maski narciarskie i kręcą filmy, kto dłużej wytrzyma na słońcu.
Głupie żarty, a co jeśli ktoś naprawdę się rozpuścił?
Czekaj, tu na grupie osiedlowej ktoś wrzucił zdjęcie rowerzysty. Połowa ciała jak stopiony wosk.
Przestań.
Nie zmyślam. Komuś urwało rękę i to nie krew, tylko coś w stylu galarety.
Chyba wyłączę neta na dziś, ale boję się samej siedzieć w mieszkaniu.
Ja też. Sąsiad z naprzeciwka od paru godzin puka po ścianie.
Może prosi o pomoc.
Słyszę, jak mamrocze do siebie. Raz krzyczał: nie wychodźcie, zostawcie mnie w ciemności!
Może mu odbiło, a może on wie więcej.
To starszy pan, zawsze był uprzejmy. Jeśli on się boi słońca, ja też nie zamierzam wyjść na balkon.
A dzieci na placu zabaw. Zwykle dzikie. Dziś nie widziałam nikogo od rana.
U mnie całe osiedle zamknięte na głucho. Nawet ochrona się schowała do budki.
Poczekaj, na Messengerze przybyło powiadomień z pracy.
Co piszą?
Zarządzenie awaryjne, praca zdalna do odwołania, unikać światła dziennego, kontakty tylko zdalnie.
To już poważnie.
Tylko czemu nikt nie mówi wprost, co się dzieje?
Bo nikt nie rozumie.
Czy to początek końca świata jak w filmie?
Nie psuj mi weekendu, proszę.
Siedzę pod kocem, rolety na dół, drzwi zamknięte.
Myślisz, że w nocy będzie bezpieczniej?
Wiadomość powiadania mówi, zachować szczególną ostrożność od wschodu do zachodu słońca.
Czyli w nocy te istoty nie wyjdą na łowy?
Michał, przestań!
Muszę się śmiać, bo mi łzy ciekną od strachu.
Dzwoni ktoś na domofon.
Nie otwieraj, nawet jeśli usłyszysz znany głos.
Ale może sąsiadka, starsza pani.
Jeśli to ona odezwie się później przez telefon, nie domofon.
Dobrze, ukrywam się.
Napiszesz mi co kwadrans, dobra?
Jasne, ale jeśli będę offline, to znaczy, że coś się stało.
Nie mów tak, proszę.
Lepiej być gotowym na wszystko.
Czyli ustalamy, nie wychodzimy, nie dotykamy słońca, nie ufamy głosom zza drzwi i nie patrzymy przez okno.
I nie odbieramy, jeśli telefon dzwoni w dziwnych godzinach.
Uścisk na odległość. Zamelduj się wieczorem.
O 20 znowu napiszę.
Natalia, siedzisz?
Tak, wyjrzałam na balkon przez wizjer. Trzy psy szczekają i wyją, ale nie wychodzą z cienia.
U mnie dziesiątki gołębi stoją na parapecie, patrzą w okno, jakby się bały polecieć.
Zauważyłam cień na schodach, jakby ktoś próbował przejść, ale cofnął się od słońca.
Słońce dobiło do mojego pokoju. Cała ściana lśni dziwnym białym światłem.
Zasłoń wszystko, zaklej szczeliny.
Okej, upycham poduszkę, koce, nawet kurtki. Żadnej szpary.
Mam coraz mniej powietrza w pokoju. Otworzyć na chwilę balkon?
Nie ryzykuj, poczekaj do nocy.
Mam wentylację, ustawiam na minimum, trochę pomaga.
O 12:10 ktoś krzyknął na osiedlu. Chwilę później była cisza.
Słyszałam, echo odbijało się od bloku. Dźwięki stają się nienaturalne, jakby coś je tłumiło.
Sąsiadka z dołu pisze na grupie: na klatce schodowej coś się rozlało, nie ruszajcie drzwi.
Widzisz wideo? Wysyła na WhatsApp.
Chyba nie powinienem, ale odpalam.
Ja już widzę, o Boże.
To człowiek, w połowie wciągnięty w cień, w połowie przez światło. Ten fragment w słońcu się topi, ciągnie resztę.
Trzyma klamkę i błaga, żeby go ratować, a noga już bez kształtu.
Mniejsza o ratowanie. Jak go złapie światło, zrobi się martwy albo...
Martwy? To coś jest bardziej żywe niż my.
Wyciąga się, jakby ciało było płynem.
Obrzydliwe, przysięgam, właśnie wymiotuję.
Radio, ministerstwo, nie udzielać pomocy, nawet bliskim porażonym słońcem. Izolować się, nie otwierać drzwi, zagrożenie klas A, służby jadą.
Chyba nikt nie dojedzie. Straż była, ale uciekli.
Na kamerze w windzie ktoś świeci latarką, nawet tam ma maskę narciarską.
Ja mam tylko okulary przeciwsłoneczne i kaptur, to chyba za mało.
Sąsiedzi przebiegają między klatkami z kocami nad głowami, ale to jak rosyjska ruletka.
O nie, ktoś dzwoni po domach, mówi: wpuść mnie, proszę, jestem twoją mamą.
Nie odzywaj się, to ich głos, ale nie człowiek.
Jakbym słyszała siebie, o dziwo. Czy te istoty czytają w myślach?
Żerują na wspomnieniach, wspólnych lękach.
Pisze do mnie ex z liceum. Ratunku, utknąłem na dachu obok ciebie.
On nie mieszka tu od 5 lat, blokuj go.
Już, boję się własnego telefonu.
Godzina 14, wszystko cichnie.
W pokoju duszno, brakuje wody, idę do łazienki.
Uważaj, słońce przesuwa się po ścianie, nie dotykaj klamki bez rękawiczki.
Zrobię sobie prowizoryczny strój z koca.
Widzisz kogoś przez wizjer?
Tak, coś prześlizguje się przy drzwiach, glutowata masa idzie powoli.
U mnie na podwórku dziesiątki takich mas. Snują się, łączą, rozdzielają.
Michał, ja słyszę szum z rury wentylacyjnej.
Zatkaj ją bluzą. Nie wiadomo, czy nie próbują wejść tą drogą.
W łazience na ścianie pojawiła się wilgoć. To chyba tylko woda, ale...
Nie ryzykuj, odsuń się, nie bój się być w ciemności.
Najgorsza jest chwila, gdy nic nie widać ani nie słychać. Wtedy człowiek czuje się najbardziej bezbronny.
Lepiej nie zobaczyć, niż przeżyć to, co dzieje się za oknem.
Gdzie są służby?
Radio padło, w sieci tylko automatyczne komunikaty.
Bez neta jesteśmy jak ślepi.
Może noc damy radę jakoś przeżyć.
16:00. Słychać pierwszy samochód, długo wyczekiwany dźwięk.
Samochód staje na blokowisku?
Tak, ale słychać tylko cichy chrzęst, jakby ślizgał się na galaretowatym podłożu.
Gasną światła, jest ciemniej.
Może idzie burza?
To nie burza, to cień przesuwa się grubą warstwą nad całym miastem.
Teraz jest czas, by się przemieścić?
Może. Sprawdzam kamerę na parkingu. Jeden człowiek biegnie z dzieckiem, mają na sobie aluminiowe folie i plastikowe wiadra na głowach.
Wyobraź, co się dzieje na świecie. Ile osób właśnie traci wszystko.
Jesteśmy więźniami dnia.
Byle do wieczora.
Dam znać, jak zacznie się ściemniać, wytrzymaj jeszcze kilka godzin.
Spróbuję się zdrzemnąć w wannie, to najciemniejsze miejsce.
Uważaj, zamknij się od środka.
Michał, obudziły mnie stuki. Jest 19:25, na zewnątrz półmrok, ale nic nie słyszę poza tym.
Słyszę dźwięki, jakby coś pełzło po ścianach. W łazience echo, jakby ktoś brał prysznic, a przecież jestem sam.
Kiedyś narzekałam na sąsiadów, a dziś płakałabym ze szczęścia, gdyby cokolwiek było normalnie.
Zaczyna być szaro, wreszcie. Światło na podwórku przestało parzyć przez zasłony.
Gdzie twój kot?
Schował się w szafie. Tak głęboko nigdy nie wlazł.
Ja siedzę w wannie, klapnęłam i płaczę w ciszy.
W wannie lepiej niż na ziemi. W ciemności bezpieczniej.
Chwytam każdą słabość. Zmęczenie, głód. Zastanawiam się, czy wytrzymałam do rana.
Jeszcze tylko kilka godzin.
Czy masz plan na wypadek, gdyby coś się działo?
Tak, zbiorę wszystko naraz. Kurtkę, zapasy, latarkę. Gdy zrobi się całkiem ciemno, spróbuję zejść do piwnicy. Tam beton, żadnych okien.
A na osiedlu było kiedyś wejście do schronu technicznego. Może tam się da dotrzeć korytarzem.
Sprawdzę Google Maps, jest na tyłach między blokami.
Sąsiadka z parteru napisała mi SMS. W grupie bezpieczniej. Połowa sąsiadów chce zejść do piwnicznych garaży o 22.
To już niedługo, razem będzie raźniej.
Tylko jak do nich przejść?
Jeśli od 21 będzie już całkiem ciemno, przykryję się kołdrą, skieruję latarkę pod nogi, ruszę korytarzem bez okien.
Wiedziałeś, że człowiek może być aż tak przerażony zwykłym światłem?
Już nie ufam nawet własnemu odbiciu w lustrze.
Okno łazienki paruje od środka, jakby coś oddychało z drugiej strony.
Sprawdź dłoń, czy lodowata.
Normalna, na razie normalna.
Już 20. Dam znać, czy ruszam z piwnicy.
Trzymam kciuki. Ktoś przeszedł klatką, łomocze metalem, coś się rozlało, odgłos jak wlany kisiel na podłogę.
Teraz ja. Drzwi sąsiada całe w śladach dłoni zostawił galaretowaty ślad.
Przez Judasza widzę, jak coś rozciąga się na pół korytarza, świeci na pomarańczowo, jakby żywa pochodnia.
Zamilkłem na chwilę ze strachu.
Dzieci w budynku naprzeciwko bębnią w parapet, matka krzyczy: nie otwierajcie okna.
Telefon zapikał. Nowa instrukcja. Wszelkie ślady działalności amorficznych form raportować pod 998.
Brzmi jak science fiction, a to jest tuż za drzwiami.
20:47. Słyszę powolne zgrzyty. Ktoś z garażu otwiera bramę na zewnątrz.
Ktoś tam chyba chce uciec.
To zły pomysł. Światło księżyca też może być ryzykowne.
Księżyc też?
Były fake newsy, ale nikt nie testuje. Wszyscy boją się wyjść.
Woda mi się kończy, wsadzam gąbkę do sedesu, żeby napić się czegokolwiek.
Ja jeszcze mam zapas coli i trochę przygotowanej wody.
Czuję, jakby to już nie była ziemia.
O 21:15 zgaśnie oświetlenie uliczne i będziemy musieli podjąć decyzję. Schowasz się z sąsiadami?
Tak, pójdę do garaży. To jedyna szansa, by nie zwariować od samotności.
W grupie raźniej, ale pamiętaj, nie ufaj nikomu, kto nienaturalnie się śmieje albo mówi rzeczy z twoich najgorszych wspomnień.
Straszysz mnie skuteczniej niż wszystkie horrory.
Jest 21:12. Światła uliczne gasną.
Wychodzę z łazienki, biorę plecak, chowam latarkę do kurtki, zamykam drzwi od środka, na wszelki wypadek.
Też ruszam do piwnicy, idę na klatkę.
Pierwsze piętro przebiegłam w tempie olimpijskim, było cicho.
Ja na parterze. Ślady galarety, ale nigdzie nie ruszają się na razie.
Z sąsiadką dogadałyśmy się na grupie. Już stoimy przy wjeździe do garażu.
Gdy zamykają bramę, czuję, jakby ktoś próbował się dostać. Drżąca stal.
Jeden chłopak z sąsiedniego segmentu wył z bólu schowany za filarem, mówi, że coś weszło za nim do klatki.
Oświetlamy po kolei każdą osobę, upewniamy się, nikt nie przejawia objawów.
Ale kto wie, czy na pewno?
Ktoś szepcze, nie ufajcie najbliższym. Denerwuje się wszystkim.
Wreszcie czujemy się względnie bezpieczni. 7 osób w ciemności oddychających ciężko.
Dookoła bramy słychać mlaskanie, na dachu stuka coś, co nie ma nóg.
Ludzie zasypiają na zmianę, trzymając się za ręce, jakby bali się, że zostaną sami.
Kotka siedzi mi na kolanach, nie rusza się, tylko cicho mruczy.
A może już nigdy nie wyjdziemy z tej nocy?
Nad ranem spróbujemy dostać się do schronu technicznego.
Michał, dziękuję, że jesteś.
Bez ciebie zwariowałbym dawno temu.
Durana. Michał, słyszałam jakiś stukot przy drzwiach schronu.
Ja też, jakby ktoś próbował wejść.
Myślisz, że to oni?
Nie wiem, ale nie zamierzam tego sprawdzać.
Co teraz?
Wszyscy się trzymają razem?
Tak, sąsiedzi są już tutaj. Dają sobie ręce do wspólnej modlitwy.
Trzeba zachować spokój, ale za każdym ruchem drzwi czuję, że coś jest nie tak.
Bo jest. To nie są ludzie czegoś bardziej przerażającego i nieznanego.
Staram się zachować zdrowy rozsądek, ale ta cisza ma przed burzą, zdaje się krzyczeć.
Jak długo możemy to wytrzymać?
To zależy od nocy i siły światła.
Słońce zachodzi, czyli sytuacja powinna się poprawiać?
Nie tak szybko, światło księżyca też działa na nich, choć słabiej.
Co jeszcze ich motywuje?
Nie wiem, pamiętam jak w radiu mówili o zjawisku światła zombifikacji.
Nie rozumiem, co to znaczy.
To światło przekształcające ludzi w to, co widzieliśmy, w rzeczywistości, którzy jeszcze myślą, ale nie są już sobą.
Przerażające. Nigdy nie widzieliśmy czegoś takiego.
A co teraz z nami?
Trzymać się razem, unikać jakiegokolwiek światła, trzymać drzwi i czekać.
Pragnę tylko, żeby to był tylko sen.
Dobranoc, Michał. Jutro, jeśli będzie jutro, to znowu do ciebie napiszę.
Natalia, żyjesz?
Ledwo. Północy słuchałam ich szeptów i łapania za klamki.
U mnie gehenna. Dzieci w końcu zasnęły, ale o 4:00 w nocy z balkonu dobiegł krzyk.
Czekaj, masz jeszcze batony i wodę?
Na tablicy z napojami zrobiło się oblodzenie. Komora mi się zamraża.
U mnie wentylacja zamarzła. Zimno jak w lodówce.
Przeżyjemy?
Musimy.
Zapaliłem świeczkę, małe światło.
To ryzykowne.
Chyba wolę umrzeć od spalenia niż od strachu.
Jesteś szalony, ale kocham cię.
Ja ciebie też. I przysięgam, że gdy to wszystko się skończy, wybierzemy się razem na prawdziwy piknik w słońcu.
Prawdziwym, nie tym piekielnym.
Nie ma innej opcji.
Trzymaj się, Michał.
Ty też.
Michał, budzę się na chwilę i słyszę jakieś szuranie w korytarzu.
Dziwne, u mnie drzwi łomoczą. Ktoś próbuje wejść.
Zasuwam drzwi od łazienki i wkładam nogę pod klamkę.
Nie otwieraj pod żadnym pozorem!
Siedzę skulona, aż przestają stukać.
To było blisko.
Kocham cię, nawet jeśli nigdy się nie zobaczymy.
I ja ciebie. Nie poddamy się.
A co jeśli oni wiedzą wszystko?
Wszystko oprócz naszej determinacji.
Próbuję myśleć o czymś innym, ale to trudne.
Ty lubisz zagadki, ale teraz mamy prawdziwą tajemnicę życia i śmierci.
Znamy się od lat, a mimo to czuję, że nie wiem, jak cię uratować.
Trzymaj się tej myśli, że nie jesteś sama.
Kocham cię, Michał. Michał, od 3 godzin nic nie piszesz.
Przepraszam, zasnąłem. Przestraszony, ale zmęczony.
Razem wytrzymamy.
Dziś świt. Nie wiem, czy lubiłam dzień, ale teraz to najgorsza pora.
Widzę pierwsze promienie przez szparę w zasłonie.
Nie patrz!
Nie mogę zasnąć, cały czas myślę o tych istotach.
Zdjęcie, które dostałem od znajomego.
Co to?
Punkt, w którym ostatnio widziano ludzi, zamienieni w lepkie masy.
To wygląda jak płynny świat, który stąpa.
Przyjrzyj się uważnie. To ludzie.
Jakby nadludzkie przypływy, które wciągają każdego.
Nas też to czeka, jeśli nie przetrwamy nocy.
Kokon strachu wokół nas rośnie.
Ale my nie damy się wchłonąć bez walki.
Kiedy zrobi się zupełnie jasny dzień, dołączymy do tych, którzy zostali.
Nadal nie wierzę, że do tego dojdzie.
Ale wiemy, że to prawda.
Trzymaj się, wytrzymaj do zmroku.
Kocham cię, Michał.
Michał, coś się dzieje.
Co takiego?
Cały budynek wibruje, słychać jęk albo zgrzyt. Idę do drzwi, ale ręka się ślizga na klamce.
Uważaj.
Idę na balkon, widzę całą ulicę pod nami. Białe, błyszczące twory wyłażą z samochodów, sklepów, piwnic.
Niesamowite i przerażające.
To już coś ryczącego, potężnego, coś, co nie jest człowiekiem.
U nas w piwnicy światła migają i czuć zapach przypalenizny.
W oddali widzę ogień. Nie wiadomo, czy to pożar, czy efekt ich dotyku.
Trzeba nam planów, jak wydostać się z tego piekła.
A plan jest taki, że nie wychodzimy. Zamykamy się mocniej.
Jam jest twoim aniołem stróżem, niewidzialnym i doskonałym.
Aniołem? Bardziej przekleństwem.
Żartowałem, ale zrobię wszystko, żeby cię ocalić.
Razem odkryjemy, co pozostało z tej rzeczywistości.
A jeśli to tylko sen?
W tym śnie nie chcę się obudzić. Michał, coś się zbliża do drzwi. Słychać ciężkie kroki, ale nie wyglądają na ludzkie.
Uważaj, nie otwieraj!
Siła stuka coraz mocniej, jakby ktoś próbował wyważyć drzwi.
Przygotuj coś, czym będziesz mogła się bronić.
Mam tylko latarkę i nóż kuchenny.
Lepiej niż nic.
Krok za krokiem czuję, jakby pod drzwiami przeciskał się jakiś cieczowy kształt.
To oni, gęste, rozciągliwe bestie ze światła, nie są już ludźmi.
Szybko, pokazuję się z latarką. Światło jest ich bronią i przekleństwem.
Ale nie możemy ich odstraszyć światłem. To nie na nas działa.
Robię wyjące dźwięki. Może odwrócę uwagę?
Powoli, staraj się nie panikować.
Jeden zębaty kształt dotyka szybę. Słychać tak makabryczny syk.
Trzymaj się, uciekaj, jeśli drzwi się wyłamią.
Nasłuchuję. Kroków zniknął. Jest spokój, ale na jak długo?
Za oknem dźwięk nocy, ale to nie będzie spokojna noc.
Słychałam głos. Przyjdę do ciebie, gdy nadejdzie dzień.
To oni, przerażający szept z koszmaru.
Jutro musimy się wydostać, jednak żyć.
Natalia, dobranoc, jeśli będzie kolejna noc.
Dobranoc, Michał.
Będę pisać, jak tylko się obudzę.
Czekam, nawet jeśli to niemożliwe.
Trzymaj się.
Michał, obudziłam się, czując, jakby komuś dotykały mnie zimne ręce, ale nikogo nie było.
U mnie to samo. Czułem na karku oddech, ale nikt nie stał.
Czy to już oni?
Już blisko.
Opowiedz, co słyszysz.
Łkanie czyjegoś głosu, smutek, rozczarowanie.
Czuję się jak w uwięzieniu.
Kolejny dzień życia zaczął się od strachu.
Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam.
Razem wszystko jest lżejsze. Natalia, jak się czujesz?
Ledwo, wciąż nie mogę uwierzyć, że przeżyłam noc.
Ja też. Okna zasłonięte, ale cały czas czuję ich obecność blisko nas.
Słyszałam coś na korytarzu, tam, gdzie nie powinno być nikogo.
To zawsze są najgorsze chwile, coś między snem a jawą.
Boję się, że już nigdy nie będzie normalnie.
Pewnie już nigdy nie będzie, ale jeszcze mamy siebie.
Prawdziwą walkę mamy dopiero przed sobą.
To dopiero początek.
Dzisiaj słońce świeci wielkimi promieniami.
Trzymaj się cienia, Natalia. Słońce karmi ich.
Nie zamierzam wychodzić na światło dobrowolnie.
Dobry plan. Dbaj o siebie, okej?
Dziękuję. Mam nadzieję, że to już niedługo się skończy.
My też.
Michał, widziałam coś straszniejszego niż kiedykolwiek.
So.
Kobieta na ulicy. Jej ciało kroplami spływało po chodniku, ale oczy miała żywe, błagające.
Nie opisuj mi tego.
Musisz wiedzieć.
Wiem, że muszę.
Psy wtedy uciekły, a reszta ludzi zamknęła się w mieszkaniach w panice.
Wszystko wokół zamienia się w lepki koszmar. Każda chwila przybliża nas do tej samej przemiany.
Czym prędzej musimy szukać schronienia lub pomocy.
Ale nikt się nie rusza, no wszyscy są jak sparaliżowani.
Pierwsza noc była tylko rozgrzewką, druga to prawdziwa beznadzieja.
Ciemność zapada szybciej niż się spodziewałem.
Co z nami będzie, jeśli nas też dopadną?
Będziemy trzymać się razem do samego końca.
Michał, chodź szybko, na ulicy jest jakiś ruch.
Kto? Słabo widzę przez zasłony.
Mężczyzna, ale nie całkiem mężczyzna. Jego ciało jakby się rozpuszcza.
Lepi się i rozciąga?
Dokładnie. Porusza się powoli, ciągnąc za sobą coś, co przypomina ludzką twarz.
Nie można na to patrzeć spokojnie.
Krzyczy w języku, którego nie rozumiem, potem się śmieje.
Musimy zamknąć wszystkie szczeliny i nie dawać się złapać.
Gdyby ludzie mogli ostrzec innych, jak to wygląda.
Mówią tylko ci, którzy już zniknęli.
Kolejny sen, czy już koszmar?
Jesteśmy przegrani, jeśli nie zachowamy resztek człowieczeństwa.
Michał, szybko, ktoś próbuje wejść przez okno.
Otwieram drzwi do pokoju z improwizowanym żeberkiem.
Są to oni, amorfne masy, ale coś błyska w środku jak oczy.
Chwyć śrubokręt! Niech wiatr wieje po twojej stronie!
Walczymy, nie damy się!
Światło gaśnie, ale jeszcze mamy siebie.
Gdy świt nadchodzi, zobaczymy, czy to koniec.
Albo czy to dopiero początek? Natalia, policzmy, ile osób jeszcze nie zniknęło na naszym piętrze.
Zostało nas 6 z 10.
Z każdym dniem coraz mniej.
Słychać z sąsiedniego mieszkania stłumiony płacz.
To pewnie pani Kowalska. Widziałem ją pomagającą sąsiadom przed katastrofą.
Teraz jest sama, prosi o pomoc, ale nikt nie może otworzyć drzwi.
Wiesz, co to straszne? Jeszcze miesiąc temu byłoby to tylko dramatem w wiadomościach, teraz żywym koszmarem.
Ta cisza to najgorszy wróg.
Szum światła na zewnątrz jest niemal namacalny. Zachowywanie ciszy to nasza enklawa bezpieczeństwa.
Twój pies? Co on dziś robił?
Cały dzień schowany pod kanapą. Czasem jęczał. Chciałem go wyciągnąć. Bałem się.
Nasza kotka też się zmieniła. Nie chce jeść nawet swoich ulubionych smakołyków.
To nie jest już tylko ciało, które cierpi. To coś więcej.
Tymczasem świat się rozpada w piórka jak ten jeleń z filmu.
Reakcja psychiczna? A może pierwszy etap transformacji?
Michał, myślisz, że jest nadzieja?
Dopóki piszemy, dopóty walczymy.
Poczekaj, dzwoni telefon, nieznany numer, nie odbieram.
Nie odbieraj, to pułapka.
Ktoś zostawia mi SMS-a. Otwórz drzwi lub poddasz się brutalnym konsekwencjom.
Zignoruj i skasuj natychmiast.
Dobrze, ale coś się ślizga po ścianie.
Nie patrz!
Już zasłoniłam okna kilkoma warstwami.
Jutro będziemy razem szukać schronienia.
Znalazłeś jakieś bezpieczne miejsce?
Podziemne garaże, schron techniczny, choć zalany do połowy. Woda, ale bez prądu i zapasów.
Lepsze to niż ciągłe łapanie oddechu w pokoju bez okien.
Trzeba przemyśleć strategię na dłuższą metę.
Marzy mi się dniem, kiedy znów złapię prawdziwy oddech.
I wtedy zrobimy piknik w prawdziwym świetle słonecznym.
Dziś to brzmi jak legenda o innym życiu, innym świecie.
W tym świecie walczymy krok po kroku.
Z tobą przy boku to znośne.
I nie dam się wchłonąć bez walki.
Jutro znów się odezwę.
Czekam, wytrzymaj jeszcze trochę.
Michał, dzisiaj słońce jest bardziej brutalne niż wczoraj.
Wiem, czułem to przez okno. Pierwsza fala już przy drzwiach.
Słyszałam przerażający ryk zza murów osiedla.
To nie był ryk, to był krzyk czegoś, co kiedyś było zwierzęciem.
Mama płakała całą noc, modliła się, żeby to się skończyło.
Nikomu nie pomagaj, Natalia. Nie możemy ryzykować kontaktu.
Ale jak mam patrzeć, gdy ludzie wokół siebie gasną?
Najpierw patrz na siebie.
Przygotowuję wszystko na ciemność. Koce, słoiki z wodą i jedzeniem.
Dzisiaj spróbuję dotrzeć do kolegów, może w grupie jest większa szansa.
Bądź ostrożny, ta światłość łamie nawet mocnych.
Znam granice cierpliwości i siły, ale nie mogę ich przekroczyć sam.
Wytrzymaj, Michał, wierzę w ciebie.
I ja w ciebie. Dotarłem do grupy. Jest nas 5 osób, wszyscy na czuwaniu.
Jak wyglądają?
Wymęczeni, wystraszeni, ale żywi.
Bezpieczni?
Znajdują się na dole, w piwnicy starej kamienicy, z dala od okien i światła.
Dobrze, że masz ich wsparcie.
Wspierając się dopiero zaczynamy rozumieć prawdziwy wymiar katastrofy.
Coś się zmieniło?
Światło ma teraz zdolność do lepszego przenikania przez mury.
To oznacza, że nikt się nie chowa.
Próżno liczyć na schronienie.
W takim razie co zrobić?
Trwajmy do ostatniej chwili.
Tylko wspólnie możemy mieć nadzieję.
Razem przeciwko światłu i cieniom. Przez szybę widzę coś, co przypomina cień, ale nie rzuca cienia.
To bestia światła.
Byłem blisko. To coś porusza się jak fala, mieniąca się białym blaskiem.
Homogenna i jednocześnie niszczycielska.
Te formy są coraz bardziej inteligentne i niebezpieczne.
Noc będzie dla nas wybawieniem?
Noc dopiero się zaczyna i chyba niesie nowe wyzwania.
Dlaczego światło może być aż takim zagrożeniem?
Bo to niezwykłe światło, to rozdzierające energię życia.
Modlę się, by kiedyś zgasło. Michał, coś chyba uderzyło w drzwi piwnicy.
Słyszę twarde, szybkie uderzenia, coś jakby motyl rozbijający się o szybę.
Patrzę przez wizjer. Widzę błyszczącą masę, która powoli się rozlewa.
To oni są coraz bliżej.
Czuję, że świat ściska się wokół mnie jak w pułapce.
Musimy zachować spokój, ale też być gotowi na wszystko.
Co masz na myśli?
Gdyby drzwi się zatrzasnęły, podpalimy chałupę i ucieczka przez piwnicę.
Przepadamy, ale jeszcze jestem gotowa walczyć.
Twoja odwaga to wszystko, co mamy teraz.
Gdybym mogła choć na chwilę zobaczyć słońce inaczej.
My też, inaczej niż jako zgniatającego, rozciągającego potwora.
Czułam, jak cud życia prawie się kończy.
Bo trwa walka o każdy oddech.
Siedząc tu, przy tej jednym świetle latarki, odczuwam bliskość zachodzącego świata.
Żyjemy już jak w innych wymiarach, to się nie zatrzyma.
Ludzie już się nie liczą, są tylko ciałami na sprzedaż dla apokalipsy.
Nasze dusze mogą być ostatnią ostoją człowieczeństwa.
Nigdy nie zapomnę tych chwil przerażenia i miłości.
To jest nasza historia, prawdziwy horror ludzkiego przetrwania w świetle koszmaru.
Do końca. Michał, widzę błysk, światło przez szczelinę.
Natychmiast zatykać.
Za drzwiami coś uderza czarną, kleistą ręką.
To ich ostatnia próba wejścia.
Czuję lodowaty dotyk na policzku.
Trzymaj się, Natalia.
Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam.
Razem damy radę.
Michał, czasami zastanawiam się, czy jeszcze kiedykolwiek zobaczymy słońce.
Może kiedyś w innym świecie.
Ale póki co walczymy o przetrwanie.
A to jest największy heroizm, jaki znam.
Razem, bo tylko tak mamy szansę. Michał, sprawdzam świat za oknem.
Jak tam sytuacja?
Całe miasto zmieniło się w coś, co wygląda jak rozlane szkło.
Znowu czuję ten zapach rozpuszczanego metalu.
Ludzie na ulicach stali się jak przezroczyste, lepkie masy.
A ich oczy, puste, ale zdają się patrzeć prosto w niewiadomą przepaść.
Próbowałam dotknąć jednego z nich. Ręka mi przechodziła przez niego jak przez mgłę.
To jakby sam świat się rozpuszczał.
Czy my też staniemy się jednym z nich?
Nie poddam się temu, będę walczył do samego końca.
Ja też, choćbyśmy mieli tylko to, co mamy teraz, nadzieję. Michał, mamy jeszcze trochę jedzenia i wody.
Dobrze, ale ile jeszcze?
Na jeden dzień dla 6 osób, może 2.
Musimy myśleć o dalszym planie.
Jestem gotowa iść do schronu technicznego z resztą sąsiadów.
U mnie plan jest podobny. Piwnica, ciemność i trzymać się z dala od światła.
Słyszałam, że nocą te istoty są mniej aktywne.
Ale to będzie najdłuższa noc w naszym życiu.
Jesteśmy jak na krawędzi przepaści.
Razem przeskoczymy.
Michał, już się robi jasno.
Ta biała ściana światła zbliża się do okien.
Widzę, jak ulica powoli obraca się w gęstą masę światła i cienia.
Życie stało się ciałem między światłem a ciemnością.
Czy to jest koniec?
Może tylko początek czegoś nowego.
Przetrwamy tylko, jeśli będziemy silniejsi razem.
I jeśli miłość będzie silniejsza niż strach.
Kocham cię, Michał.
I ja ciebie, Natalia.
Michał, nagle zrobiło się zimno.
Światło nie tylko pali, ale i zamraża.
Jej, czuję, jak całe moje ciało drży.
Trzymaj się ciepła, okej?
Mam koce i kilka światełek LED.
To może nas uratuje.
Ale ile możemy jeszcze trwać?
Dopóki jeden z nas nie upadnie.
I nie pozwolę ci upaść.
I ja nie pozwolę tobie.
Michał, przestałem słyszeć twoje wiadomości.
Przepraszam, bateria prawie padła, muszę oszczędzać.
Wiem, ale boję się, że coś się stało.
Jestem przy grupie w piwnicy, wszyscy czują presję.
Powiedz, co tam się dzieje.
Ktoś płakał na głos.
Samotność w takiej chwili potęguje horror.
A jeden z mężczyzn próbował otworzyć okno, ale opór światła był silny.
Próbujemy walczyć z czymś, czego nie rozumiemy.
Widziałem dzisiaj w TV, jak strażnicy na chodnikach rozpychają statyczne masy.
Te masy przypominały kłęby białego dymu z ciałem w środku?
Tak, przerażające istnienia pozbawione woli, ale groźne.
My też tkwimy w tym chaosie. Nie możemy już liczyć na nic z zewnątrz.
To my musimy być dla siebie światłem.
Jeśli już wszystko zgaśnie, będzie to nasze ostatnie jutro.
Wtedy nasze historie staną się legendą.
A ja chcę żyć.
I ja, do ostatniej chwili.
Michał, czuję, jak światło próbuje się przebić przez drzwi.
To nasza granica.
Walka o światło i ciemność.
Ale my jesteśmy światłem dla siebie nawzajem.
I nigdy nie zostaniemy sami.
Już czekam na wieczorną ciszę.
To będzie nasz rytuał przetrwania.
Każdego dnia, każdej nocy.
Razem przeciw koszmarowi.
Na zawsze.
Michał, słyszałam przerażające dźwięki z korytarza.
Co takiego?
Jakby coś się rozrywało, rwało się na kawałki.
To oni.
Czuję, że to już blisko.
Zamknij drzwi szczelniej.
Robię co mogę, ale ciągle czuć ich obecność.
Wyobraź sobie, że żyjemy w cieniu potwora, który kiedyś był światłem.
To jest jak przekleństwo, z którego nie ma ucieczki.
Razem podtrzymamy płomień nadziei, choćby najmniejszy.
Każda chwila nadziei to walka z fatum.
My nie ulegniemy bez walki.
Wiesz, co bardziej przeraża niż ich wygląd?
So?
To, że musimy patrzeć, jak bliscy znikają.
I że każdy z nas może być następny.
Ale jeśli do tej pory byliśmy razem, to i dalej bądźmy.
Wszystko dla miłości i pamięci.
Bo to ostatnie, co nam zostało.
I to jest najbardziej wartościowe.
Michał, nadchodzi świt.
Znowu to piekielne światło.
Mam drżenie rąk i serca.
U mnie w okolicy pojawiły się nowe rodzaje istot.
Opowiedz.
Mniej materialne jak z mgły, ale złośliwe i szybkie.
Nie jesteś już tylko zagrożony przez tych, co się rozpuszczają?
Nie, teraz musimy się bać także nowych, które się nie da się ująć w dłonie.
Co z planem schronienia?
Garaż wypchany po brzegi, ale przynajmniej beton zatrzymuje światło.
Przynajmniej na jakiś czas.
Na ile nie wiem.
Może dla nas jutro się nie zacznie, a dla innych tak.
Musimy być gotowi na wszystko.
I pamiętaj, Michał, jesteśmy tu dla siebie.
Na zawsze.
Kocham cię. Michał, coś dziwnego dzieje się na osiedlu.
Co takiego?
Znów słychać te dziwne jęki i pluskanie.
To dlatego, że światło przenika nawet przez mury, które miały być zabezpieczeniem.
Mój telefon zgasł nagle.
U mnie padła sieć. Jesteśmy odcięci.
Czuję, że każda minuta w świetle przybliża nas do przemiany.
Musimy być w ciemności i trzymać się razem.
Ale ciemność też nie jest bezpieczna.
Prawda, ale przynajmniej nie jesteśmy na otwartej przestrzeni.
Miraż, że gdzieś jest jeszcze światło nadziei.
Tylko razem możemy dotrzymać kroku temu koszmarowi.
Trzymaj się, Michał.
Ty też, Natalia.
Michał, odłóżmy na bok telefony na jakiś czas.
Dobry pomysł, choć może być to ostatnia cisza.
Mam nadzieję, że to chwilowa przerwa w chaosie.
Cisza przed burzą.
Znowu światło!
Uważaj.
Uciekam do piwnicy.
Idę za tobą.
Razem, mimo strachu. Michał, w piwnicy jest zimno i wilgotno.
Trzymaj się ciepła, mam dodatkowy koc.
Słychać z góry przenikliwy świst. Czy to wiatr?
Nie, to ich jęk. Powoli przeczesują nasze piętro.
Czuję, że tym razem to bliżej niż wczoraj.
Trzymaj nerwy, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy.
Jestem wyczerpana, ale nie poddam się.
Razem przejdziemy przez to.
Wiem, twoje słowa są światłem w ciemności.
A twoja odwaga jest siłą, która trzyma mnie przy życiu.
Modlę się o noc i spokój.
Oby trwały jak najdłużej.
Michał, dobiega mnie dziwna melodia z oddali.
Melodia?
Tak jak śpiew dzieci, ale pełen smutku i rozpaczy.
To potrzeb przeciwnika. Próbuje nas zdezorientować.
Usłyszałam też swoje imię.
Chcą złamać naszą wolę.
Nie dadzą rady.
Wierzę w naszą siłę i przyjaźń.
Gdybyś był teraz obok, poczułabym się bezpieczniejsza.
Niedługo będziemy razem. Trzymaj się.
Michał, właśnie poczułam, jakby coś drażniło szyby piwnicy.
Tuoni.
Wszyscy siedzimy w półmroku, patrzymy na siebie, ale wiem, że każdy z nas myśli o ucieczce.
Ucieczka to iluzja.
Ale sami się trzymamy, to nasza forteca.
Chociaż zegar tyka, czas rozpuszcza nas powoli.
Nie mów tak, jeszcze nie jesteśmy skończeni.
Czasem myślę, czy to światło to kara, czy po prostu własna katastrofa ludzkości.
Może jedno i drugie.
Ale nasz los jest naszą decyzją, walczyć czy poddać się.
A ja wybieram walkę.
Razem.
Już wkrótce świt.
Trzymaj się, bo to będzie najgorsza walka z całej nocy.
Michał, nie chcę się już bać.
A ja chcę cię ochronić, zawsze.
Słońce wstaje.
Płomień dnia zaraz przyjdą.
Trzymamy się za ręce, próbując nie zwariować.
Cisza przed burzą kończy się.
Czy to jest koniec?
To nie koniec, to nowy początek przerażającej rzeczywistości.
Ale jeśli walczymy razem, może uda się przetrwać długo.
Kto wie, ile jeszcze mamy czasu?
Kto zna odpowiedź?
Nikt.
Więc walczmy.
Razem do ostatniego oddechu. Natalia czuje, że czas się kończy.
Co masz na myśli?
To słońce jest coraz silniejsze. Czuć, jak świat roztapia ziemię pod stopami.
Tak bardzo chcę wierzyć, że przetrwamy.
Ale wiem, że nie zawsze tak będzie.
To, co nam zostaje?
Nasza pamięć. Wspomnienia z czasów, gdy świat był jeszcze normalny.
Marzenia o jutrzejszym dniu, którego może nie być.
Dlatego walczmy dzisiaj, bo nie wiemy, czy jutro istnieje.
Obiecaj mi, że się nie poddasz.
Obiecuję.
Ja też. Ktoś krzyknął na korytarzu.
To oni?
Pomyślałam, że to już po nas.
Jeszcze nie.
Ale zaraz zza drzwi wychynęła błyszcząca masa, bez twarzy, z rozciągniętym ciałem.
Przetrwaj.
Serce bije mi tak szybko, że myślę, że je usłyszysz nawet przez telefon.
To prawdziwa walka o życie.
Dziękuję, że jesteś.
Na zawsze i na zawsze.
Michał, właśnie coś szarpnęło za zasłony.
Nie otwieraj, trzymaj się!
Próbuję, ale czuję, jakby ktoś próbował wejść siłą.
To ich sposób, by nas złamać.
Co teraz?
Pomoc jest w nas samych, tylko razem możemy wytrwać.
Czasami myślę, że to koniec wszystkiego, co znałam.
Nie poddawaj się nigdy, Natalia.
Mam cię w myślach.
Ja też ciebie i to daje nam siłę.
Słońce zalewa pokój.
Poszukaj cienia i pamiętaj o blokowaniu światła.
Zasłoniłam wszystko, czym się da.
To nie tylko światło, to ich inwazja.
Wiem, wiem i nie chcę tego doświadczać.
Razem przetrwamy, choć świat już nigdy nie będzie taki sam.
Jutro, jeśli je zobaczymy, zaczniemy od nowa. Michał, zaczynam rozumieć, że światło to nie tylko źródło życia.
Tak, dla nich to narzędzie zagłady.
Dziś rano widziałam, jak jeden z sąsiadów powoli przeistaczał się w coś, co chyba nie miało już formy człowieka.
To straszliwy proces, niezrozumiały dla nas.
Ale mimo tego chcę wierzyć, że coś z tej ciemności może nas uratować.
Nasze przywiązanie do nadziei jest ostatnim bastionem światła.
Trzymaj się, Michał.
Ty też, Natalia, razem wytrwamy.
W piwnicy czuję, jak słaby powiew świeżego powietrza.
To może być znak, że nasz czas się zbliża.
Chciałabym, żeby tak było, ale boję się, że to tylko spokój przed kolejną burzą.
Jesteśmy gotowi na wszystko, co nas czeka.
I wiem, że w twoim towarzystwie mogę przetrwać każdą noc.
Kocham cię, Natalia.
I ja ciebie, Michał. Michał, słońce już całkiem wysoko.
Wiem, czuć, że świat się rozpływa pod jego światłem.
Ludzie na ulicach nie są już ludźmi, tylko amorficzne cienie.
Każdy krok może być ostatnim.
Z łzami patrzę na tych, których kochałam.
To nasza największa strata, ale też siła, która nas napędza.
Musimy uciekać na północ, powiedziała sąsiadka.
Tam podobno jest schron, choć nikt nie wrócił, by to potwierdzić.
To nasza ostatnia szansa.
Razem, choć nie wiem, czy wyjdziemy z tego żywi.
Żywi lub nie, trzymając się razem, przetrwamy w pamięci.
Idziemy ku nieznanemu.
Michał, ledwo nadążam za tobą.
Nie zostawię cię.
Te cienie nas śledzą, czuję ich obecność za plecami.
Wszystko zależy od nas.
Jesteśmy wolni tylko w ciemności.
Ucieczka jest naszą ostatnią nadzieją.
Szliśmy już godzinami, a zmierzch nie nadchodzi.
To nie jest naturalny rytm czasu.
Noc może się nie pojawić.
Trzymaj się, Natalia, już niedaleko.
Michał, zbliżamy się do schronu.
Widzę światła, to może być koniec koszmaru.
Albo pułapka.
Nie mamy wyjścia, musimy wejść.
Drzwi ciężkie, ale uchylone.
W środku cisza, jakbyś powitał śmierć.
Czuję chłód, który przenika do kości.
To nie tylko chłód, to pustka ludzi, którzy przestali walczyć.
Patrzę na twarze tych, co tu byli.
Ich oczy martwe, zamglone, bez nadziei.
Ostatni krok, Michał.
Trzymaj mnie mocno.
Niech to będzie nasza ostatnia chwila człowieczeństwa.
W jedności, w odwadze, nawet jeśli światło pochłonie nas.
Bo miłość jest jedynym płomieniem, którego nie zgaśnie żadne światło.
Nie jesteśmy sami.
Co to?
Słychać warczenie i szelest, zbliża się coś potężnego, choć niewidzialnego.
Trzymaj się, Michał.
Razem do końca.
Michał?
Tu jestem, choć nie widzę niczego.
Jesteśmy wolni?
Może to koniec albo początek czegoś nowego.
Wiem jedno, nigdy nie zapomnę.
Ja też nie.